Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, tak że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: człowieku, odpuszczone ci są twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: co za myśli nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone ci są twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Jak potężnie wyzwalające jest miłosierdzie Boga wobec naszej grzeszności. Śpiewaliśmy przed Alleluja. Oto Król przyjdzie, Pan ziemi, i zdejmie z nas jarzmo niewoli.
To najgorsze jarzmo, jakie może wisieć na człowieku. Jarzmo, to tylko tak przypomnę, to jest coś, co się nakładało zwierzętom na ich karki i wtedy to zwierzę, chcąc nie chcąc, musiało ciągnąć to, co tam miało podłączone pod to jarzmo, pług albo jakiś wóz z ciężarem. Tym naszym ciężarem, który my jako grzesznicy ciągniemy za sobą, to są właśnie nasze grzechy. Ale grzechy, które są nieodpuszczone. Grzechy nieodpuszczone stają się potwornym balastem, strasznym ciężarem, koszmarną udręką. Natomiast odpuszczone grzechy stają się doświadczeniem nieprawdopodobnej wolności. I w tą stronę dzisiaj prowadzi nas słowo grzechu i wyzwolenia z grzechu. Pamiętam, jak moja licealna sympatia, która deklarowała się jako ateistka, a ja wtedy z wielkim zapałem zgłębiałem Ewangelię, poznawałem Jezusa. Ta moja sympatia z coraz większą otwartością przysłuchiwała się temu wszystkiemu, co ja mówiłem o Chrystusie, o mojej radości bycia z Nim. I wiecie, jaki był pierwszy owoc jej nawrócenia, kiedy wreszcie otworzyła się na Boga? Pierwszym krokiem, który wykonała, to była spowiedź. Pamiętam ten moment, jak nagle się rozszalał dzwonek u moich drzwi. Otwieram, a tam stoi Kasia, niebywale promienna, rzuca mi się na szyję i mówi, byłam u spowiedzi. I potem opowiadała, że ten ksiądz z jakąś ogromnym wyczuciem tej sytuacji, gdzie ona po latach była u spowiedzi i to z takim grubym kalibrem po tych latach, nie rozdrabniał się, nie wchodził w szczegóły tych popełnionych grzechów, tylko obwieścił jej tą radosną nowinę o tym, że jej grzechy są odpuszczone mocą łaski Chrystusa Zbawiciela. I to zrodziło w niej wielkie szczęście, rozkwit życia. I zobaczcie, że to jest pierwszy taki obraz, który dziś właśnie dostajemy w Piśmie Świętym. Obraz grzechu i jego odpuszczenia. Że grzech jest jak spieczona ziemia. To jest pierwszy obraz Izajasza. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Tak, ja widziałem, jak rozkwita szczęście w jej oczach.
Ten obraz spieczonej ziemi to jest bardzo dobry, mocny obraz tego, czym jest grzech. Bo grzech stwarza taką warstwę, która wydaje się nie do pokonania, taką wyschniętą warstwę, że się nie może przebić to pragnienie życia, pragnienie owocowania, pragnienie zieleni, pragnienie kwiatów, które mamy w sobie. Bo każdy z nas czuje w sobie ten wielki potencjał. W filmie Magnolia jest taka smutna scena, wręcz trochę groteskowa, taki gościu, który ciągle jest taki nieszczęśliwy w życiu, stoi przy barze, sączy tam jakieś whisky i się żali kelnerowi. Mam w sobie taką wielką gotowość, żeby kochać, tylko nie ma kogo. Więc my czujemy w sobie tę możliwość, żeby nasze życie było życiem pełnym, owocującym, życiem, które rozkwita, ale wydaje się, że to nie może się ujawnić, ponieważ jest ta skorupa naszej grzeszności. Ale kiedy spada deszcz miłosierdzia, to ludzie na wschodzie doskonale to czuli, rozumieli. My to rzadziej widzimy, bo u nas rzadko jest susza, ale tam po prostu, wiecie, jest pustynia, pada deszcz, jest następnego dnia zieleń po prostu kwitnąca. Taki cud, nie? Skąd to się wzięło? To w tej ziemi było wszystko, tylko było po prostu ścięte tą grubą warstwą z wyschniętej ziemi. Drugi obraz grzechu, który dziś znajdujemy w tym słowie u Izajasza, to jest głupota. Czytamy, że będzie tam droga, droga święta. Nie przejdzie nią nieczysty, do nieczystego jeszcze za chwilę wrócimy, gdy odbywa podróż i głupi nie będą się tam wałęsać. Tak. Pismo Święte nazywa grzech głupotą, ponieważ my potrafimy być w takim stanie, że zamykamy uszy, zamykamy oczy, nie chcemy słuchać. Jesteśmy w sytuacji na własne życzenie, czasami jakichś różnych toksycznych relacji, niemądrych wyborów. I one się każdemu mogą zdarzyć, tylko po prostu głupiec to jest ten, który nie chce usłyszeć, że można to zmienić. Który nie chce przyjąć do wiadomości, nie chce przyjąć do wiadomości, że może żyć inaczej. Głupiec zatyka uszy i zamyka oczy.
No właśnie, kolejny to jest nieczysty. Grzech jako nieczystość. Mamy w sobie pragnienie, pragnienie światła, pragnienie blasku, piękna. Dlaczego zachwyca nas sztuka? Dlatego, że ona ma w sobie jakąś czystość światła. I tego właśnie pragniemy, takiego jasnego życia, czystego życia. Życia, które staje się przeźroczyste dla Bożego światła. Tak jak to w opowiastce o religii, która odbywała się w kościele i przychodzi dzieciak z tej religii i mówi, dzisiaj było o świętych. A mama pyta, no i kto to jest święty? A katechetka pokazywała świętych na witrażach. I mówi ten synek, święty to jest ktoś taki, przez którego przychodzi światło. To jest ta czystość, to jest ta przepuszczalność Bożego światła, żeby nie zatrzymywać na sobie tego światła, tylko żeby ono przez nas mogło przenikać do innych. Kolejny obraz to jest obraz choroby. Grzech jako choroba, znaczy to nie jest tak, że jak my chorujemy, to jest dowód, że jesteśmy grzesznikami. Nie. Chodzi o to, że taki na przykład paraliż, który widzimy dzisiaj, on ma oczywiście jakiś swój powód zwyczajny, ludzki, ale paraliż, taka choroba jak paraliż jest dobrym obrazem, symbolem tego, czym jest grzech. Że grzech gdzieś nas pęta wewnętrznie i uniemożliwia nam wolność. Przeciwieństwem grzechu jest wolność. Wolność w kochaniu, wolność w dawaniu siebie. Sparaliżowany jest skrępowany wewnętrznie. Pokazuje doświadczenie, życie, że choroba nie musi być żadną przeszkodą w tym, żeby być wewnętrznie wolnym. Jest mnóstwo ludzi bardzo ciężko chorych, a mają w sobie dużo więcej wolności niż zdrowi. Wewnętrznej wolności. W swojej żarliwej modlitwie wstawienniczej, w swojej miłości, w tym, jak ofiarują swoje cierpienie za innych. Więc to nie choroba jest grzechem, tylko jest pewną ilustracją. Kolejny obraz to jest obraz ukrycia się. Zobaczcie, że w raju, po tym jak Adam i Ewa zgrzeszyli, oni chowają się wśród drzew. Nie potrafią odkryć się z tym wszystkim, co ich przeraża, z tą świadomością odejścia.
ze smutkiem, bólem, z tymi wszystkimi ranami, które spowodował grzech. Nie umieją odsłonić tych ran. Podobno jest tak, że mężczyźni dużo mniej chętnie chodzą do lekarza, bo się jakoś wstydzą po prostu. To jest też taka jakaś głupota męska, że woli nie wiedzieć, po prostu woli chorować, udawać, że tego nie ma, niż pójść, zrobić badania, pokazać po prostu, tak. Jesteś chory, to po prostu musisz pójść, odsłonić się z tą chorobą, tak? I po to, żeby mogła nastąpić diagnoza i odpowiednie leczenie. I widzimy Adama i Ewę, którzy nie chcą diagnozy, którzy się chowają wśród drzew. I na szczęście Jezus na drzewie krzyża, On na swoim ciele odsłoni wszystkie nasze choroby, wszystkie nasze rany. W Jego ranach jest nasze zdrowie. I On te rany wszystkie odsłonił, które nosi na sobie ludzka natura. Twoje i moje rany. Rany, przez które ucieka krew naszego życia. Rany, które sprawiają, że jesteśmy smutni, obolali, nieszczęśliwi. Właśnie rany to jest kolejny obraz tego, czym jest grzech. Rana, która boli, to już dawno temu mogło nastąpić, ale ona się nie leczy. I ciągle boli i ucieka przez nią życie. Mogliśmy dawno temu jakiś grzech popełnić, zranić samych siebie tym grzechem. Albo możemy nosić na sobie rany czyjegoś grzechu, ktoś nas skrzywdził. Potrzebujemy przyjść do Jezusa, połączyć nasze ciała, zranione ciała z Jego ciałem i pozwolić, żeby On to wszystko ukazał Ojcu, który jest leczącym słońcem, który jest światłem przynoszącym na powrót zdrowie. Bardzo ciekawie mówi Nowy Testament o grzechu, używając takiego słowa, które jest wzięte z tragedii greckiej. To słowo brzmi hamartia, a dosłownie oznacza tragiczna pomyłka. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite, że Nowy Testament mówi, że grzesznik to jest tragiczna postać, który chce dobrze, a robi źle. To jest taka wizja, która jest pełna współczucia już w ogóle nawet w samym tej koncepcji, że Bóg jak na nas patrzy, na nas pogubionych w grzechu, którzy gubimy się gdzieś na jakichś bezdrożach, to On nie patrzy na nas z potępieniem, ale po prostu patrzy jak na zagubioną owcę. To jest też obraz właśnie z Nowego Testamentu.
Grzech jako tragiczna pomyłka. Wiecie, ktoś szuka bardzo miłości i tragicznie się myli, oddając swoje serce komuś, kto miłości dać nie może. Przecież jak my grzeszymy, to szukamy czegoś dobrego, szukamy jakiegoś wytchnienia, szukamy ukojenia, szukamy wolności, szukamy bezpieczeństwa, tylko że często szukamy nie tam, gdzie to jest. I to nas potwornie potrafi poranić, ograbić z życia. Dajemy się oszukać. Łatwo ulegamy różnego rodzaju pomyłkom, błędom, czy też zwiedzeniu. Ale to jest niesamowicie wyzwalające, że miłosierdzie Boga właśnie wyrusza za nami. My gdzieś tam idziemy na oślep, biegniemy. Wszyscy ludzie pukają się w czoło, gdzie ty, człowieku, leziesz? Po co znów tam leziesz, jak ćma? Gdzie tam znajdziesz szczęście? Co ty myślisz, że po prostu ta chemia cię uleczy? To ukojenie, którego szukasz w alkoholu, w doznaniach, w sukcesie, we władzy, w panowaniu, manipulacji. A miłosierdzie Boże podąża za nami, tymi biednymi, pogubionymi, aby nas odnaleźć, gdy będziemy już wykończeni i wreszcie poddamy się i pozwolimy się wziąć na ramiona. To jest ta błogosławiona porażka, ten szczęśliwy przegrany, który wreszcie prosi, jak to powiedziała kiedyś moja znajoma, że pomodliła się najprostszą modlitwą świata: pomóż mi. To jest modlitwa grzesznika, który uznaje swoją bezsilność w różnych zaplątaniach, jakie się uwikłał. I wtedy to jest niesamowite, że my nie musimy wtedy Boga przebłagiwać, udowadniać, że jesteśmy godni Jego miłosierdzia. Po prostu jest tylko jeden obraz, kiedy Bóg biegnie, jak to ostatnio zauważył człowiek, przyjaciel o pseudonimie Luka, że tylko raz Bóg biegnie w Biblii. Wtedy, kiedy biegnie do syna marnotrawnego. To nie jest tak, że my musimy coś wymuszać i mówić sobie, no może się zlituje nade mną, może się zlituje. Nie, On po prostu jest Bogiem, który natychmiast biegnie do grzesznika. Biegnie, aby mu oznajmić tę radosną nowinę, że oto otwiera się przed tobą wolność. I ostatni, najbardziej radykalny obraz tego, czym jest grzech, to jest śmierć.
Bo gdy my oddalamy się od Boga, to oddalamy się od tego, który jest życiem, który jest źródłem naszego życia. No i dramat polega na tym, że my możemy fizycznie świetnie funkcjonować, tryskać zdrowiem. Nie? Ludzie mówią, że najważniejsze jest zdrówko. Co za bzdura w ogóle, nie? Jest masę na tym świecie zdrowiusieńkich, tryskających zdrowiem egoistów, zarozumialców i drani, no. Jak zdrówko najważniejsze w ogóle. Nie? I właśnie grzech jest śmiercią duchową, która wynika z odcięcia się od Boga, który jest źródłem życia. I to jest niesamowite, że miłosierny Pan zstępuje właśnie w tę śmierć. Pójdźcie dzisiaj sobie po mszy świętej, zobaczcie w kaplicy, a ci, którzy tam są, to niech już teraz sobie patrzą, na ikonę zstąpienia do piekła Jezusa. Właśnie na ikonach Zmartwychwstanie jest tak przedstawione, że Pan manifestuje swoje życie wewnątrz śmierci. To nie jest nieszczęśnik, którego zakatowali. Biedny Jezus, którego zakatowali. Nie, to jest ten, który wyruszył w drogę do śmierci, żeby wyzwolić tych, którzy tam byli, spętani śmiercią. Słuchajcie, to jest odpuszczenie grzechów jest tym cudownym imieniem wolności, którą przywraca nam nasz Bóg. I On to robi nie z politowania, nie dlatego, że my Go przekupimy czymś, coś tam odpokutujemy, zadośćuczynimy, tylko dlatego, że nas kocha. Dlatego każde miłosierdzie, które On okazuje, zarazem ma największą moc, aby budzić wdzięczność. Tak jak w tej historii kobiety, która przyszła do domu Szymona Faryzeusza i tam obmywała stopy Jezusa łzami, wycierała włosami, namaszczała je olejkiem i się okazuje, że to nie były gesty pokutne, tylko to były gesty wdzięczności. Ona w tych samych łzach wyrażała swój ból, jak też swoją miłość wobec tego, który darował jej wielki, wielki dług. Ona czuła, że jest po prostu dłużniczką, której został ten dług darowany. I to rodzi w niej ogromną wdzięczność. Słuchajcie, ludzie spod kratek konfesjonału powinni w podskokach odchodzić.
A nie tak, że odchodzisz i myślisz sobie, o Jezu, ale jeszcze nie powiedziałem tego, że tam podniosłem głos na kogoś. To chyba nieważna spowiedź. To diabeł tak działa, że on od razu chce ci, wiesz, zabrać radość spowiedzi. Co to Bóg tego nie wie? Jakby jak to świadomie chcesz ukryć, no to wiadomo, że to jest do poprawki. No, ale jak to po prostu ci umknęło twojej uwadze, to nie daj się okraść z tej radości, z tego rozkwitu, z tej wolności. Tylko w podskokach po prostu biegnij, ciesząc się i uwielbiając Boga, tak jak ten dzisiaj uzdrowiony, a zarazem właśnie oczyszczony z grzechu paralityk. On natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili, przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Tak, Pan nas wyprowadza z niewoli grzechu, abyśmy mogli stać się wolni do uwielbienia, do wdzięczności, do głoszenia Ewangelii życia, do głoszenia innym Ewangelii o Bożym miłosierdziu. My nie mamy być tymi, którzy straszą ludzi piekłem, tylko tymi, którzy obwieszczają potęgę Bożego współczucia, którzy zaświadczają o uwalniającej mocy miłosiernego Zbawcy.